Staram się przekazać jakieś tam ciekawe informacje i tak samo tutaj. Yy, tak wygląda zacisk hamulcowy do motocykla Suzuki G S X tysiąc trzysta R z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Hayabusa generacja pierwsza. Zacisk sześciotłoczkowy. Co ciekawe, te pierwsze dwa tłoczki z przodu motocykla mają średnicę dwadzieścia siedem milimetrów, ten ma średnicę dwadzieścia cztery. I tak samo po tej stronie. Nie wiem, zastanawiałem się, dlaczego tak zrobili. Może macie na to odpowiedź taką konkretną, to napiszcie w komentarzu. Moja teoria jest taka, że po prostu, nie wiem, ten mniejszy oczywiście jest tam ileś gram lżejszy. Mogą to być nawet setne gramy. Może to się wiązać z tym, że podczas hamowania, nawet delikatnego naciśnięcia na hamulec, te dwa wysuwają się jako pierwsze. Tam jest przód motocykla, koło się kręci w tą stronę, czyli jakby te już podejmują reakcję jako pierwsze i dochodzą później te drugie. Mogę się mylić, bo klocki też będą w jakimś stopniu ukoszone, co nie? Chyba że to jest po prostu tak znikome ukoszenie tych klocków, że konstruktorzy przewidzieli to. Także nie wiem, dlaczego tu nie są wszystkie średnice dwadzieścia siedem milimetrów albo na przykład dwadzieścia cztery, nie? Tak jest zrobione, dlatego jak będziecie wyciągać sobie tłoczki, pamiętajcie, te są tej samej średnicy, te dwa są mniejsze. Ten jeden jest mniejszy, no to tam odbicie lustrzane, wiadomo, nie? Słuchajcie, demontaż zacisku to nie jest nic skomplikowanego, on przykręcony jest na dwie śruby, wiadomo. No i tutaj przewód hamulcowy jest wkręcany. Słuchajcie, ciekawostka kolejna, śruby, którymi zacisk jest, zacisk jest przykręcony, mają otwory w środku, nie? Również się zastanawiałem, co mieli na myśli. Myślę, że to po prostu dla lepszej, dla lepszej, lepszego odprowadzenia temperatury.
Taka jest moja, taka jest moja teoria. No i oczywiście ja się śmieję, że redukcja masy, nie? Ale może być. Powiem Wam, w Audi B cztery kiedyś mm, obudowa termostatu jest plastikowa i są tuleje właśnie. Przy, jak się, ona jest dokręcana do bloku silnika, są tuleje. Tam były metalowe zatopione. Wkręcało się śrubę i pękało, ten plastik pękał tutaj, tuleja się rozgrzała, roz, yy, rozszerzała się i plastik pękał. Może być podobnie tutaj, nie? Że po prostu to jest bardzo blisko koła, wysoka temperatura i lepsze chłodzenie, co nie? Metal się tak nie rozszerza. Zacisk jest aluminiowy, śruba jest z innego materiału i po prostu może, może to tak być. No dobra, klocki, jak widać, jeszcze trochę pojeżdżą. Tak wygląda klocek. Jakbyście chcieli kupić, nie wiem, czy występowało jakieś inne rodzaje i tak dalej. Słuchajcie, też uwaga, tutaj dochodzi taka, taka blaszka, nie? Ona wygląda, że chyba nie ma różnicy, jak ją przykręcicie, ale i tak sobie zachowałem w razie czego, tak jak ma być. Ale śruby, pamiętajcie, patrzcie, jedna jest dłuższa, druga jest krótsza. Ta krótsza jest wkręcana tu, ta dłuższa jest wkręcana tu. O tym pamiętajcie, żebyście sobie roboty nie narobili, albo żebyś tam, żebyście nie pokręcali jakichś gwintów na chama wkręcając, nie? I tyle. Słuchajcie, no co, wyciąganie tłoczków, nie? Jeszcze tak na szybko wyciąganie tłoczków. No to ja sobie już je po prostu, jak zacisk był wpięty do układu, pompowałem hamulcem, wyciągnąłem klocki, pompowałem hamulcem, dźwignią hamulca i widziałem, który jest zastany. No i na przykład powiem Wam, że te normalnie wychodziły. Nie pamiętam już, niech będzie, że ten po prostu nie chciał wyjść z jednej, z drugiej strony. No to sobie brałem zwykłą nasadkę. Widzicie, ona się tu zmieści, tylko by musiał jeszcze lekko tłoczki cofnąć, albo na przykład tą stroną. Wkładałem sobie nasadkę, pyk, jedną, drugą, pompowałem dźwignią i wtedy no nie ma bata, żeby te nie wyszły, nie? Także gdy wychodziły te, powyciąg- pompowałem dźwignią, powysuwały mi się te tłoczki z zewnątrz, posmarowałem je smarem do zacisków i wciskałem je z powrotem. I tak kilka razy, nie? Żeby je po prostu zruszyć. Bo później jak yy, zdemontujecie zacisk, będzie po prostu prościej je powyciągać. Jak macie sprężarkę, no to wkładacie tu wiadomo końcówkę, pistolet szmatą jakąś szczelnie zatykacie. One Wam powychodzą, ewentualnie jeden klocek przyłożyć tu z boku, trytytką, na dwie trytytki go złapać, sprężarką pych, to powyskakują Wam z tej strony, z drugiej to już sobie powyciągacie. Polecam szczypce do pierścieni Segera zewnętrznych. Szczypcami można to powyciągać. Ja też tak robiłem, posiłkowałem się tylko, żeby te tłoczki to nie są moja, to nie jest moja robota, tutaj one są takie zniszczone trochę z zewnątrz. Ja wkładałem sobie o, skórkę od paska, Jak widać, wkładałem sobie, jest jeszcze nawet uformowana tak, wkładałem sobie ją do tłoczka, wkładałem, brałem yy, szczypce i żeby mówię, żeby nie bezpośrednio metal o metal, żeby po prostu nie uszkodzić tego tłoczka, skórkę tam wkładałem, rozpierałem, cyk, cyk, cyk i tłoczki mi fajnie wychodziły. Nie? Także sposobów jest kilka. No i co? Tutaj macie jeszcze tą zawleczkę, czy tą prowadniczkę, ona jest tu. Tu z jednej strony nie jest na przelot, wiadomo, tu jest zabezpieczona zawleczką. Ja zawsze sobie to papierkiem staram się przeczyścić nie za mocno, trochę z tego syfu i delikatnie smarem do zacisków. Takie newralgiczne punkty staram się posmarować smarem, tak jak mówię, ta prowadniczka oczywiście nie za mocno, słuchajcie, ten smar jest odpowiedni do tego, żeby wytrzymał wysokie temperatury, ale żeby nie nawalić tam tego, żeby to gdzieś czasem nie, nie wiem, nie spadło na tarczę, to ma być po prostu delikatnie, dosłownie delikatnie liźnięte. Patrzcie tą blaszkę. Tak jak mówiłem, ona jest tu przykręcana i po tej, ona jest tu przykręcana i klocek pracuje. Ona się po prostu, ona się dognie, nie? Widzicie? Te kły pracują tutaj. Po tym, słuchajcie, motocykl w tym roku obchodzi ćwiartkę, czyli dwadzieścia pięć lat. Zobaczcie, jest już troszeczkę nadszarpnięte zębem czasu. To jest taki materiał, że nawet jak tutaj nie posmarujecie, to te klocki powinny fajnie tutaj się ślizgać. Ja sobie normalnie liznę dosłownie tyczku, bo tutaj są już takie lekkie wżerki, żeby to jakoś fajnie pracowało, co nie? Wstępnie to wyczyściłem. No i myślę, że tyle. No co wam tu mogę więcej powiedzieć, nie? Także co? Jest spoko. Zamontować do układu, odpowietrzyć układ. Od razu sobie płyn hamulcowy wymienię. I tyle, nie? I od tej strony myślę, że będzie, że będzie, że tak powiem, przegląd osobiście przeze mnie wykonany. Zawsze to głowa spokojniejsza, jak się jeździ, nie? Dokładnie. Nie wiem, czy wszystko wam powiedziałem. Jakbyście mieli tam jakieś pytania, <laughs> także mówię, no różnie to bywa, słuchajcie. Także co, no siemaneczko, nie? To wam powiedziałem, to, to, to. Tutaj przewód, odpowietrznik i tyle. Także siemanko i pozdro. <laughs>